Siema wszystkim, ja jestem Metang i witam w kolejnym odcinku z Little Nightmare. Ja, po ostatnim filmie czuję się źle. Ale no cóż. Nie zmienię tego. Czekajcie! To widzieliśmy w odcinku drugim. Ten kąt. No chyba z drzwiami. Okej, więc tak, w ostatnim filmie śledziliśmy tą babkę z pierwszego odcinka, co widzieliśmy na pierwszej cutscence. Mm. O kurna. Ona chyba ma totalnego I don't care about us. Ja. Okej. So, więc tak, w ostatnim filmie... O kurna. Bierz klucz. Bierz klucz i uciekać. Pod beda. Nie ma muzyki pości. O, ona po prostu zniknęła. Okej. Wystarczający przekaz dla mnie. Chyba to oznacza, że będę miał kłopoty. Okej, um, czekajcie, bo... Czy to nie wszystkie te lalki jeszcze gdzieś są? Bo to zniszczenie tych wszystkich jest osiągnięcie. Mm. Dobra. Mm. Nie wiem za bardzo co powiedzieć, dlatego że... Za bardzo nie wiem, czy ta, ta, ta cisza powinna tak wyglądać, bo to trochę niepokojące, nie powiem wam, że to jest odrobinkę niezbyt pokojące, że boss po prostu mi zniknął, albo ktokolwiek to jest. Jestem pewny, że to jest ta sama z drugiego. Okej, to jest tylko manekin. Tam już nie ma. Lepiej biec. Lepiej biec. O, shit!
Nara. On się zmienił w dym. Czekaj, bo gdzieś muszą być te lalki, szukam lalek. Póki mnie nie goni, to można pochodzić po to spokojnie. Wszystkie lustra są stu... O, okej, okej. Ja już totalnie jestem understand. Bo osoby, które nie oglądały poprzednich filmów, to tak, w drugim odcinku, jak bodajże to był drugi, mieliśmy takie oko. Kiedy spojrzeliśmy właśnie na to oko, widzieliśmy różne miejsca. Między innymi to było tutaj to miejsce. Um, I potem jak się przekliknęło te wszystkie miejsca, dostaliśmy potem jedno sekretne to i to było zepsute lustro. Okej, szukam tych lalek tylko dlatego, że no, why not? I dla osób ciekawych to lustro Komaneki, okej. Nie wydawało mi sensu, ale patrzę, że tutaj są wszystkie lustra zepsute. A to jest chyba tu. Zobaczymy zaraz. Tak, to jest tu. Mogę otworzyć tą szafę? Nie mogę. Ta, to jest tu. Patrzę, że wszystkie inne lustra są zepsute. I to jest jedyne lustro, które jest tutaj i ono było jako jedyne, więc ja chyba myślę, że to lustro jest nie tylko importal samo w sobie, tylko to chyba jest nasza broń. Oj, muzyka się natychmiastowo zmieniła. Był taki jakby syk, ryk, nie wiem co to. Ona też patrzyła się do zepsutego lustra. Czy to oznacza, że... O, shit. Um, mm. O, światło. E, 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 a chcę do światła. Tak. Wstaj, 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 six. Okej. Czyli to jest bazyliszek. Czy to jest coś na stylu bazyliszka? Oj. Oj, co jak tego wczytuję, ej.
It's only bad dream. Nothing will bad happen. Okej, um. Czyli tak. Yy, z nią ma walczyć tak, żeby się na siebie spo-, żeby po prostu na siebie się spojrzała. Dobra, siema. Pierwszy jest p-, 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 coś to było gdzieś tu? Tak. I muszę to centralnie w nią jest wcelowane. I ona ma to też zmienione te. Okej, czyli muszę być centralnie wpatrzone w nią. Okej. Co to jest, bazyliszek czy co? Okej, ona mi tylko może zrobić jumpscare od przodu i od tyłu, bo boki są za... O. Ejo. Daj, szybko, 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 szybko. A, przed nami, okej. No to lustro nic się nie dzieje, całe szczęście. To jest środek pokoju, to jesteśmy najbardziej od... To jesteśmy otwarci najbardziej. Co jest? Wywaliło mi grę do, do escape'a, ej! Chamstwie! Nawet nie klikłem z escape'a! To jest chamstwo! Zgłaszam, zgłaszam za, za atak. Zgłaszam to za zrujnowanie runu. Eee, może będę miał dwa krótkie filmy pod rząd. Hmm. Byłaby to nowość dla mojego kanału. Zazwyczaj jest to znane z tego, że moje filmy trwają do dwudziestu minut. A więc tak, tu był pierwszy przez światło. Okej. Chyba się nie mogę ruszyć. Dobra. Mm. A, może się po prostu skupmy. Ja mam dwie teorie, co się mogło stać. Albo mi myszka spindoliła na drugi ekran, albo po prostu... Nie wiem. Obstawiam, że to drugie się, że to pierwsze się mogło stworzyć. Mm, okej. Sobie na ek-, na drugim ekranie patrzę też. Właśnie na O B S-ie, czy to wszystko widać i u was ta podłoga jest troszeczkę ciemniejsza. U was w ogóle nic nie widać praktycznie. U mnie jest coś widać.
No. Co do... No a czy to ważne? Okej, okej. Znaczy jakoś proszę. Eee... Okej, ona już się z nami nie bawi, ona po prostu atakuje. I to... To od nas zależy, czy się zdążymy obronić. Co się stało? Tutaj ziemię zapiszę. Aj, aj, aj. Okej, czyli... Heh, że się okaże, jak... Że się okaże czat, że... Fu, czat. Czy się okaże, widzowie, że... A, czekajcie. Jeszcze się przy głopacie okaże, że to mi zajmie dwadzieścia minut. Nie no, aż tak, że nie powinno być już. Wiem, gdzie iść, wiem, co zrobić. Ale kim, czym to jest? No, czym ona jest? Boi się swojego odbicia bardziej niż, niż ognia. Six. Nie wiem, ale co każdy knok coś dłużej się popamiętujemy, czyli coś, coś faktycznie robimy. Lepiej stań na środku, bo tutaj będzie pewnie stabilna przestrzeń do wszystkiego. O, ale udało się na styk. Szybko, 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 wstawaj, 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 wstawaj. Wstawaj. Wstawaj, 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 wstawaj. Już jak się respi. Bierz to lustro. Okej, coś się stało, coś się stało, pękło lustro. Chyba to wszystko.
O nie. Ja już to po muzyce rozumiem. O nie. O nie. O nie. Czy wy mi chcecie... O nie. Okej, rozumiem, że to trzeba zakończyć. A co to jest? Rozumiem, że trzeba ją wykończyć, ale co to jest za ten sposób taki? Hell nah! To nie było necessary. It's not necessary. Aj, przejęliśmy jej moc. Szanuję Little Nightmares za to, za to, że faktycznie jak Six wpindala na przykład te szczury, jak wpindaliła w trzecim odcinku, czy tego klnęła w poprzednim, to że nie pokazują tych mie tego miejsca po prostu, w którym się gryzła, tylko po prostu jest to zasłonięte czymś, albo tego w ogóle nie widać, albo po prostu jest to zasłonięte czymś. Jak na przykład w tym okresie, w tym momencie. Hell nah! To nie było potrzebne! Rozumiem, że to było trzeba zakończyć, ale no nie w taki sposób. Kanibalizm nie jest okej, okej? O kuźwa. No mogę, nie mogę sprintować. Kucać. Nic mogę, tylko się lewo, prawo. Nawet skoczyć. Lewo, prawo, przód mogę się tylko. Mogę do tyłu, mogę do tyłu. Nie radzę. O kuźwa. Ja rozumiem, że oni chcieli coś jako pierwsi, teraz to jest... Okej, okej. Hell yeah! Staliśmy się potworem, staliśmy się jednym z potworem, którego staraliśmy się na początku zniszczyć. Ale czy to tak źle? Nikt nie wie, Six może odpowiedzialnie użyje tych mocy. Czekajcie. Nie mogę dać podnieść głowy. Six został już całkowicie pochłonięta przez własną ciemność. Holy shit.
Ja się nie ruszam. To już cutscenka. Mogę się oglądać. O, hell yeah! A, to są te wszystkie, które spotkałem przez grę. Okej. Okej. O nie. Nie, czekajcie, czy wy... O nie. Niepomijalne cutscenki, niepomijalne napisy. Wolne i niepomijalne. O, shit. Dobra. Hmm. Hmm. Dobra. Mm. Tu mam sobie albo cięcie, albo wam przyspieszę. A jak na razie do usłyszenia.
O, w końcu. Dobra. Te napisy trwały... Dziękujemy za ukończenie gry, fajnie. Te napisy trwały osiem minut. Chyba, coś plus minus. Może dwanaście. I co, teraz sobie będziemy tak siedzieli na tej wyspie. Six sobie tutaj siedzi. I czekali, aż coś tu nas przypłynie. Dobra, wstecz, nie mamy innej opcji. A! Jednak za długo nie będziemy czekać. Okej. So... To na tyle, chociaż jeszcze nie. Na tyle. Okej. Więc tak, tutaj są jeszcze trzy poziomy z D L C. Nie wiem, czy mogę już je wszystkie zagrać, ale okej. Więc... Odzyskane butelki. O, to są nomy. Okej, to jest... Kozak, czyli są trzy na level? Tutaj posążka mi brakło.
Okej, no dobra, więc mamy co robić. To jakieś butelki odzyskujemy. Tu się postaram zdobyć je wszystkie, okej, a więc ja wam dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Nie wiem, czy mam to wrzucę z napisami, czy bez, ale następnego razu, jak mówiłem, dwójkę nagram, ale teraz D L C. Więc trzymajcie się, do następnego razu, na razie i cześć!